Akceptacja siebie nie zawsze jest łatwa. Czasem zranienia z dzieciństwa powodują, że nie lubimy siebie, a to utrudnia zbudowanie szczęśliwego związku, znalezienie męża. Ale możesz to zmienić. Dziś podam Ci jedno ćwiczenie, które może Ci pomóc w uczeniu się akceptacji siebie. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy! Zanim przejdę do dzisiejszego tematu, informacja. W opisie tego odcinka znajdziesz link do zapisu na newsletter. Zapraszam Cię, zapisz się i łap więcej wartościowych treści. Akceptacja siebie nie jest łatwa. Akceptować siebie jako człowieka to przyjąć swoje wady, słabości, trudności, porażki. Może to być wyzwaniem, gdy wychowywałaś się w rodzinie, w której często krytykowano i wytykano błędy. Jeżeli rodzice rzadko zachwycali się tobą, mówili, że jesteś wspaniała, czy ci gratulowali, to w życiu dorosłym też tak możesz sama siebie traktować. Ale wiesz, jeżeli nie akceptujesz siebie, nie lubisz siebie, to trudno ci wejść w relację partnerską z drugą osobą, czy to z kobietą, czy z mężczyzną. Żeby stworzyć szczęśliwe małżeństwo, potrzebny jest jakiś poziom chociaż akceptacji siebie, lubienia siebie. Bo inaczej w oczach mężczyzny będziesz szukać tego potwierdzenia, że ty jesteś okej i jednocześnie będziesz wypatrywać oznak, że coś jednak jest nie tak. Więc będziesz żyła w lęku, to wprowadzi do związku napięcie. I dlatego tak warto pracować nad akceptowaniem siebie. I dobra wiadomość dla ciebie jest taka, że można się tego nauczyć. Naprawdę. Powoli i konsekwentnie. To chodzi o takie codzienne uśmiechanie się do siebie, codzienne przyjmowanie siebie taką, jaką jesteś. Każdy taki dzień to wygrana bitwa, a bitwy składają się na sukces. Zachęcam Cię do takiego prostego ćwiczenia. Usiądź sobie spokojnie, żebyś siedziała wygodnie, może weź dobrą herbatę, albo kawę, albo coś innego, co lubisz pić. Posiedź sobie i pomyśl, co jest mi teraz najtrudniej zaakceptować w sobie. Jedną rzecz. Co jest Ci najtrudniej zaakceptować w sobie? A teraz wyobraź sobie, że przychodzi do Ciebie Twoja przyjaciółka i mówi do Ciebie, że właśnie ma taką trudność, że ona tego w sobie nie akceptuje. Co byś powiedziała swojej przyjaciółce?
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunek małżeństwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.